Na powierzchni Jeff Bezos i Lauren Sánchez wydają się ucieleśnieniem ostatecznego bogactwa, glamour i wpływów. Jednak co kryje się za nagłówkami i uśmiechami na czerwonym dywanie? W tym filmie odkrywam prawdę o ich relacji, napięciach rodzinnych, zachwianym zaufaniu, sporach dotyczących umowy przedślubnej oraz momentach dystansu, których wielu nie dostrzega. Czy ich związek jest naprawdę tak stabilny, jak się wydaje? A może za fasadą kryje się więcej? Przyjrzyjmy się bliżej, co naprawdę dzieje się za kulisami, jak Jeff i Lauren zbudowali wspólne życie. Romans między Jeffem Bezosem a Lauren Sánchez rozpoczął się pod czujnym okiem mediów. Ale to, co godne uwagi, to jak przekształcili wczesne wyzwania w historię siły i partnerstwa. Kiedy po raz pierwszy się spotkali, oboje byli w związkach małżeńskich. Jeff z Mackenzie Scott, swoją partnerką od 25 lat, a Lauren z Patrickiem Whitesellem, znanym agentem Hollywood. Ich kręgi społeczne często się krzyżowały. Spotykali się na imprezach w gronie przyjaciół, do którego należał również Patrick. To, co zaczęło się jako profesjonalne i przyjacielskie spotkanie, stopniowo przerodziło się w coś więcej. W 2018 roku ich połączenie się pogłębiło, podobno w ramach wspólnej pracy w firmie Jeffa zajmującej się kosmicznymi lotami Blue Origin oraz firmie Lauren zajmującej się zdjęciami lotniczymi. Black Ops Aviation dostarczało materiały filmowe dla projektów Jeffa, a ich wspólna pasja do lotnictwa i innowacji zbliżyła ich do siebie. Na początku 2009 roku, po ich odpowiednich rozstaniach, po raz pierwszy publicznie wystąpili jako para. W lipcu 2009 roku pokazali się publicznie na turnieju Wimbledon jako zrelaksowana i szczęśliwa para. W styczniu 2020 roku nadeszło ich debiut na czerwonym dywanie w Bombaju, gdzie wystąpili w dopasowanych kwiatowych strojach. Te publiczne wystąpienia były nie tylko formalnymi okazjami, ale i symbolami pary, która czuje się komfortowo we własnej skórze i pewnie żyje swoim partnerstwem. Podczas pandemii, jak większość, trzymali się bardziej w cieniu, ale ich osobiste i zawodowe więzi wciąż się rozwijały. Lauren wspierała Jeffa przy ważnych kamieniach milowych, w tym jego historycznym locie w kosmos w lipcu 2021 roku. Kiedy Jeff wrócił z kosmosu, Lauren była pierwsza, która powitała go z otwartymi ramionami w emocjonalnym uścisku. Moment ten wiele mówił o ich głębokiej więzi. Więcej niż tylko para zakochanych, Jeff i Lauren są prawdziwymi zespołowymi graczami. Razem angażują się w projekty, które odpowiadają ich wartościom. Po tym jak Jeff w 2021 roku zrezygnował z pozycji dyrektora generalnego Amazon, intensywnie zaangażowali się w działalność filantropijną, np. poprzez Bezos Earth Fund.
Lauren objęła rolę wiceprzewodniczącej i wnosiła pasję oraz energię w swoją misję walki ze zmianami klimatycznymi i promowania ochrony środowiska na całym świecie. Ich wspólna ciekawość i zapał wzmacniają ich związek. Niezależnie od tego, czy są to projekty związane z lotami kosmicznymi, inicjatywy ekologiczne czy rodzinne przygody, Jeff i Lauren czerpią radość z pokonywania wyzwań razem. Ich związek nie kręci się wokół nagłówków czy blasku, ale dwóch ambitnych ludzi, którzy motywują się nawzajem do większego wpływu. Szczególnie inspirujące jest to, jak zjednoczyli swoje rodziny. Lauren ma troje dzieci, Nico z byłym gwiazdorem NFL, Tonym Gonzalezem oraz Evana i Elle z Patrickiem Weitzelem. Jeff ma czworo dzieci z Mackenzie Scott. Razem stworzyli życie rodzinne, które jest naznaczone miłością, szacunkiem i więzią. Oboje stawiają dobro swoich dzieci na pierwszym miejscu i stwarzają przestrzeń dla naturalnych relacji. Niezależnie od tego, czy podróżują, obchodzą święta, czy spędzają spokojne chwile w domu, Jeff i Lauren żyją złożonością nowoczesnej rodziny patchworkowej i pokazują, że dzięki otwartości i cierpliwości harmonia jest możliwa nawet w trudnych sytuacjach życiowych. Radosny nowy rozdział po prawie 5 latach budowy solidnego partnerstwa zaznaczył maj 2021 roku, który był pięknym punktem zwrotnym dla Jeffa Bezosa i Lauren Sánchez. Według doniesień Jeff oświadczył się Lauren, co wydaje się naturalnym krokiem dla dwojga ludzi, którzy już tyle razem zbudowali. W zgodzie z ich stylem postanowili zachować szczegóły zaręczyn w tajemnicy. Jednak ich szczęście było oczywiste. Świętowali ten szczególny moment, nie z jaskrawymi nagłówkami, ale w intymnej atmosferze na pokładzie jachtu Jeffa, wartego 500 milionów dolarów, otoczeni bliskimi przyjaciółmi. Lauren mówiła w wywiadach pełnych ciepła i wdzięczności o tym nowym rozdziale. Podzieliła się radością, że znalazła partnera, który głęboko ją szanuje, ciepło przyjmuje jej dzieci i dzieli z nią wizję przyszłości. Jeff z kolei opisał ich związek jako współpracę opartą na duchu zespołowym, wspólnej radości i niezachwianym optymizmie. Wielokrotnie podkreślał, jak Lauren przynosi światło i energię do jego życia, co sprawia, że ich związek jest tak wyjątkowy. Mimo że para nie ogłosiła formalnie swojego zaręczenia, świat miał wgląd w ich szczęście we wrześniu 2023 roku, kiedy zorganizowali elegancką imprezę zaręczynową na jachcie Jeffa. Wśród gości znaleźli się bliscy przyjaciele, tacy jak Bill Gates i Paul Hurt. Z dala od typowego spektaklu celebryckiego, impreza odzwierciedlała ich pragnienie znaczących momentów w kręgu bliskich osób. Niezmiennie krążyły plotki na temat planów ślubnych, w tym doniesienia o wystawnej, tajnej ceremonii wartej 600 milionów dolarów Aspen. Jednak Jeff natychmiast zdementował tę historię, pisząc: "To wszystko jest kompletnie błędne, nic z tego nie ma miejsca."
Stare przysłowie, nie wierz wszystkiemu, co czytasz, jest dziś bardziej prawdziwe niż kiedykolwiek. Zamiast wielkich inscenizacji spędzili święta w gronie rodziny i przyjaciół, ciesząc się m.in. przytulnym obiadem w Matsuhisa w Aspen. Gdy Lauren w maju 2023 roku została przyłapana na jachcie Jeffa z oszałamiającym diamentowym pierścionkiem wycenianym na od 3 do 5 milionów dolarów, było jasne, że plany ślubne są w toku. Później zdradziła Vogue, że Jeff oświadczył jej podczas ich pobytu na morzu. Kiedy otworzył pudełko, myślę, że na chwilę straciłam przytomność, wspominała, śmiejąc się. Zamiast zanurzać się w blasku planowania ślubu, Lauren przyjęła ten proces z entuzjazmem każdej panny młodej. W wywiadzie dla Today Show w listopadzie 2004 roku opowiadała promieniując, że tworzy tablicę Pinterest pełne radości i planuje swój wielki dzień. Nigdy nie sądziłam, że wyjdę za mąż w wieku 50 lat. Życie dopiero się zaczyna, powiedziała z entuzjazmem. Ich ślub, zaplanowany na czerwiec 2025 roku w Wenecji, Włochy, obiecuje być przemyślaną i elegancką uroczystością. Zaplanowano trzydniowe świętowanie, które ma obejmować 5 luksusowych hoteli oraz całą flotę taksówek wodnych z Wenecji, zarezerwowanych wyłącznie dla ich gości. Wydarzenie będzie zorganizowane przez tych samych organizatorów, którzy planowali ślub George'a Clooney'a w 2014 roku. A lista gości ma zawierać prominentne nazwiska z biznesu, polityki i rozrywki, daleko poza miliarderką baśnią. Jednak za błyszczącą fasadą ich związku kryją się spory i wyzwania, które wystawiły Jeffa Bezosa i Lauren Sánchez na próbę podczas budowania ich wspólnego życia w świetle reflektorów. Od samego początku ich romans był naznaczony kontrowersjami. Kiedy w 2009 roku wiadomość o ich związku się rozeszła, zbiegło się to z rozwodem Bezosa z Mackenzie Scott i separacją Sánchez od Patricka Weitzela. Jak pisał wtedy magazyn People, Lauren i Jeff spędzili razem dużo czasu w ubiegłym roku, a szczególnie w ostatnich miesiącach. Początkowo były to spotkania towarzyskie, ale ich wspólne spotkania ewidentnie ewoluowały i wzbudziły wiele kontrowersji. Duże napięcie wynikało z okoliczności, w jakich ich związek się rozpoczął. National Enquirer opublikował wówczas intymne wiadomości tekstowe, które rzekomo zostały wymienione między Bezos i Sánchez, gdy oboje byli jeszcze w związkach małżeńskich. W jednej z tych wiadomości Bezos miał napisać: „Kocham cię, żywe dziewczę. Wkrótce pokażę ci to moim ciałem, wargami i oczami”. Te przecieki wzbudziły publiczne wątpliwości i rzuciły cień na ich pierwsze wspólne miesiące. Sytuację dodatkowo zaostrzyły konflikty rodzinne.
Według Wall Street Journal brat Sanchez, Michael, sprzedał prywatne wiadomości za 200 tysięcy dolarów National Enquirer. Michael zaprzeczył, jakoby udostępnił jakiekolwiek intymne zdjęcia, ale w wywiadzie dla Vanity Fair stwierdził: nie chcę mówić, że nic nie zrobiłem. Ten zdrada dotknęła Sanchez głęboko, która w oświadczeniu powiedziała: Michael jest moim starszym bratem. Potajemnie przekazał moje najbardziej osobiste informacje National Enquirer. To głęboka i niewybaczalna zdrada. Te wczesne złamania zaufania podsyciły spekulacje, czy fundament ich związku jest stabilny. Ekspertka relacji Susan Winter skomentowała dla mediów, że jeśli oboje partnerzy oszukiwali swoich byłych małżonków, znacznie prościej będzie powtórzyć takie zachowanie. To może prowadzić do braku zaufania i sporów na pozornie proste tematy, takie jak miejsce pobytu czy czas spędzony osobno. Pomimo publicznych wyrazów miłości, ich zaręczyny nie były wolne od pytań. Jeff oświadczył się Lauren w maju 2023 roku, jednak na początku 2025 roku wciąż nie byli małżeństwem. Lauren w wywiadzie dla Today w listopadzie 2004 roku była pełna entuzjazmu w związku z planowaniem ślubu. Strasznie się cieszę. Zastanawiam się dużo nad suknią, muszę przyznać. Mam Pinterest jak każda inna panna młoda. Bezos z kolei energicznie zdementował plotki o potajemnym ślubie. To wszystko jest kompletnie błędne. Nic z tego nie ma miejsca, napisał na Twitterze, odnosząc się do doniesień o wystawnej ceremonii w Aspen. Opóźnienie w ślubie sprawiło, że niektórzy zaczęli podejrzewać, iż mogą istnieć głębsze problemy. Według Daily Mail informatorzy sugerowali, że negocjacje dotyczące umowy przedślubnej mogą być przyczyną opóźnienia. Jeff tak bardzo ją kocha, że chciałby się z nią ożenić od razu, ale słyszałem, że wciąż ustalają umowę przedślubną. Jego prawnicy nie pozwalają mu działać bez tego kroku, powiedział osoba bliska parze. W dyskusji znalazł się także temat różnicy w majątku między nimi. Ogromne bogactwo Bezosa, szacowane na ponad 240 miliardów dolarów, stoi w kontraście do szacowanego majątku Sanchez na 30 milionów dolarów. Trenerka relacji Nicole Moore wyjaśniła dla mediów, że jeśli pary mają bardzo różne dochody, może to prowadzić do walk o władzę i poczucia nieadekwatności, szczególnie gdy jeden z partnerów uważa, że nie może wnieść równego wkładu. Krytycy zwrócili też uwagę na momenty, w których Bezos wydawał się zdalny od Lauren w miejscach publicznych. Podczas wydarzenia inaugurującego w 2025 roku ekspertka od języka ciała Judy James zauważyła dla Daily Mail, że Lauren próbowała przyciągnąć uwagę Jeffa. Uśmiechał się pobłażliwie, ale potem wracał do rozmowy, podczas gdy Lauren trzymała się jego ręki, ale pozostawała wykluczona z obu rozmów.
Niektórzy interpretowali także milczenie Bezosa w chwilach, gdy Sánchez była publicznie krytykowana, na przykład za jej wyzywający strój na inauguracji, jako brak wsparcia. Podczas gdy celebryci jak Bethenny Frankel i Whitney Cummings bronili Sánchez, Bezos nie zabrał głosu. Psycholog Mark Travers ostrzegł w Psychology Today, że ignorowanie potrzeb wsparcia partnera może wywołać uczucia dystansu i wyobcowania. Dramat rodzinny Lauren dodał dodatkowej złożoności. Pozew o zniesławienie brata Michaela Sánchez przeciwko Bezosowi w roku 2020, który później został oddalony, a Michael musiał pokryć koszty sądowe, dodatkowo obciążył związek. Kiedy żenisz się z kimś, łączysz również rodziny, powiedzieli eksperci randkowy Orner i Matthew Walters dla Glamour. Jeśli związek wywołuje napięcia między członkami rodziny, to może być sygnał, że relacja ma problemy. Obie strony szybko zamieszkały razem po zakończeniu swoich wcześniejszych małżeństw. People donosiło, że już kilka tygodni po ujawnieniu ich związku planowali wspólne zamieszkanie. Terapeutka Neha Prabhu ostrzegła w Mind Body Green, że zbyt wczesne zamieszkanie razem może prowadzić do większych konfliktów i stresu. Dynamika ich związku się zmienia, a ich nieustanna bliskość również rzucała się w oczy. Sánchez powiedziała dla Wall Street Journal: uwielbiamy być razem i działać razem. Latanie, treningi, jesteśmy razem przez cały czas. Moore zauważyła dla Glam, że ta ciągła bliskość może być problematyczna, szczególnie w środowisku pracy. Może to stłumić romantyzm lub prowadzić do uzależnień. Ostatnio ślub Jeffa Bezosa i Lauren Sánchez w Wenecji wywołał szeroką krytykę wśród lokalnych aktywistów i inicjatyw obywatelskich. Postrzegają to ekstrawaganckie wydarzenie jako wyraźny symbol trwającej walki miasta z nadmierną turystyką i komercjalizacją jego dziedzictwa kulturowego. Dwudniowe świętowanie, które ma rozpocząć się 4 czerwca 2025 roku na historycznej wyspie San Giorgio Maggiore, określane jest już jako najbardziej widowiskowy ślub w Wenecji od ślubu George'a Clooney'a i Amal Alamuddin. W przeciwieństwie do ślubu Clooney'a, który był w dużej mierze powitany przez Wenecjan, ślub Bezosa i Sánchez spotyka się z falą niezadowolenia. Wiele osób argumentuje, że ślub niewiele przyniesie zwykłym obywatelom, a zamiast tego zaostrzy istniejące problemy miasta. Marta Sotoriva, nauczycielka i doświadczona aktywistka, stała się jednym z najbardziej widocznych głosów protestu. Wzrasta w nas oburzenie, ponieważ Rada Miejska kolejny raz poddaje się logice zysku. Nasze miasto zostało sprzedane najwyższemu oferentowi, powiedziała dziennikarzom, odnosząc się do entuzjastycznego wsparcia miliardera przez lokalną politykę.
Sotto Riva, która już sprzeciwiała się ogromnym statkom wycieczkowym i rosnącym czynszom, teraz organizuje demonstracje, przygotowała transparenty i rozdaje ulotki w ramach kampanii No Space for Bezos, mającą na celu zwrócenie uwagi na to, jak takie wydarzenia zamieniają Wenecję w plac zabaw dla miliarderów. Plakaty rozdawane w całym mieście przedstawiają głowę Bezosa na rakiecie Blue Origin, podczas gdy aktywiści inscenizują spektakularne akcje, w tym rozwijanie ogromnego transparentu No Bezos z wieży kościelnej Bazyliki San Giorgio, dokładnie z miejsca, w którym ceremonia ma się odbyć. Krytyka nie ogranicza się tylko do symboliki. Wielu Wenecjan obawia się praktycznych zakłóceń codziennego życia. Doniesienia sugerują, że na potrzeby wesela zarezerwowano 5 luksusowych hoteli, zarezerwowano wszystkie wodne taksówki w Wenecji, a także zaplanowano lawinę zabezpieczeń, zablokowane ulice i ograniczony dostęp w czasie szczytu turystycznego. Francesca, lokalna przewodniczka turystyczna, podsumowała nastroje dla The Guardian. To będzie ogromne utrudnienie. Jesteśmy zmęczeni wszystkimi problemami związanymi z masową turystyką, a to jest tylko kolejnym problemem, który narzuca się nam. Ponadto obawy o środowisko zaostrzają sytuację. Krytycy wskazują na prywatne odrzuty, megajachty i intensywne podróże związane z wydarzeniem. Polityczna grupa Laboratorio Occupato Morion również głośno sprzeciwia się ślubowi, oskarżając Bezosa o przekształcanie Wenecji w kolejny plac zabaw dla bogatych. Na ich ulotkach widnieje hasło No Space for Bezos, No Space for Oligarchs, a oni potępiają miliardera jako symbol globalnej finansowej i technologicznej elity, która wyzyskuje pracowników i naszą planetę. Alice Bazoli, rzeczniczka grupy, wyjaśnia, że Bezos wciela w sobie wszystko, przeciwko czemu miasto i globalne ruchy walczą od dziesięcioleci. Dla finansowej i technologicznej oligarchii, która wyzyskuje pracowników, niszczy planetę i kontroluje całe regiony oraz populacje. Bazoli potwierdziła, że protesty mają zamiar eskalować. Na dzień ślubu planowane są wielkie demonstracje. W międzyczasie Bezos i Sánchez kontynuują swoje plany. Im bliżej daty, tym bardziej nasila się napięcie między bajką o błyszczącym weselu a rzeczywistością miasta, które zmaga się z nadmiarem turystyki i nierównościami. Dlatego ceremonia zaślubin Bezosa i Sánchez nie stanie się tylko osobistym kamieniem milowym, ale także punktem zapalnym w trwającej debacie na temat przyszłości Wenecji. A to jest prawdziwa historia stojąca małżeństwem Jeffa Bezosa i Lauren Sánchez, naznaczona pasją, ambicją i obfitością kontrowersji.
Co wy o tym myślicie? Czy ich miłość przetrwa presję publiczną i protesty? Czy ich związek zostanie wystawiony na jeszcze większe wyzwania? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. A jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, podzielić się nim i subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić żadnego z kolejnych wnikliwych spojrzeń na życie najbardziej fascynujących par na świecie.